Właśnie zaczynamy odcinek z pierwszego pranka w projekcie teenz.
Marcelo będzie miał farmę w pokoju, a wy chodźcie to zobaczyć.
Marcela dzisiaj z nami nie ma, ponieważ pojechał nagrywać podcast, więc bądźmy szczerzy, jak wróci, nie może się spodziewać tego, co będzie na niego czekało. I aby nasz plan zrobienia farmy się powiódł, pierwszym krokiem było zrobienie zakupów. Rzeczy, które są niezbędne do tego, to widły, siano, kury oraz jakieś drewno, które nada klimatu. I oto właśnie w pierwszej kolejności udało nam się znaleźć.
Tutaj mamy już pierwsze elementy do pranka. A co jeszcze potrzebujemy, to sianka. Widły mamy, taczka jest w domciu. Kury, kozę. No jest multum rzeczy do załatwienia dzisiaj.
A wiesz, co trzeba załatwić do pranka?
No.
Baranka. Myślicie, że niczego się nie spodziewa?
Nie, ja myślę, że się domyśla, że coś się stanie, ale co się stanie, to się na pewno się nie domyśla.
Ja mogę wam powiedzieć, widzowie i wam, że tylko podsłuchałem dzisiaj rozmowę, jak siostra Marcela gadała o tym z Santią i nagle on wszedł i o nich, o czym wy tam gadacie, o czym tam gadacie, i one zamiast wymyślić jakąś łówkę, to mówią, ty nie możesz wiedzieć, więc coś na pewno podejrzewam.
No i spaliły, no. Ale dobra, nawet jeżeli, ja myślę, że on by się po prostu spodziewał czegoś na tyle luźnego, że aha, śmieszne, hi, hi. On wejdzie, będzie miał kury w pokoju. Kury w pokoju!
Lecimy właśnie po siano z Borygą.
Siano weźmiemy z prawdziwej farmy.
Jeden koń, drugi koń i osioł. Walczymy o to siano. Mamy wysłannika Sebastiana. Jak oglądaliście pierwszy filmik nasz, to Seba to jest ten człowiek, który uderzył belką w głowę. To właśnie on walczy o siano.
Słuchajcie, kochani, mamy siano, nie? Tutaj leży. Ważne jest to, że mamy asortyment na pranka. Wszystko zostało zrealizowane. Jeszcze kilka rzeczy, takich jak kurki, kozy i wszystko będzie gotowe. Gotowe w 100%, więc cieszymy się z tego. A Marcel jutro przyjedzie do domu i będzie miał niespodziankę.
Marcel będzie turbo blady. W sumie trochę mu współczuję, bo chcę mu pomagać czy nie w sprzątaniu?
Tak, oczywiście, że pomogę.
Ja nie.
Więc teraz czas na małe przebywanie u Marcela w pokoju.
Za 3,5 godziny przyjeżdża gawron, a na pokój jest w sumie w stanie takim samym, jakim był, więc powinniśmy się już wziąć do roboty.
Także trzeba się sprężać. Ja wstałem 10 minut temu, umyłem włosy, zęby i jedziemy, tak?
A ja wstałem 8 minut temu.
My zawsze rano wstajemy.
No, poranny też.
Ogólnie ważna jest taka informacja, musimy wszystko okleić, bo jak tu na kury, no to wszystko mu tutaj osrają, można tak powiedzieć. Więc roboty trochę przed nami jest, ale damy radę. Marcel przyjeżdża za 3 godziny, więc trochę czas nas goni.
Idzie nam coraz lepiej, spójrzcie, Zabor tam klei, wklejamy już biurko. Chyba najcięższe będzie oklejenie od sufitu w dół, no bo w sumie potrzebujemy jakiejś drabiny, a wtedy Gracjan zrobił się trochę creep.
Będą z igły widły!
Ale to było cringe'owe, Gracjan.
Ciul cringe'owe.
Szczerze, jak usłyszałem, że tu ma być 5 kur, to już się trochę przeraziłem. 3 by wystarczyły, szczerze.
Bardzo współczuję Gawronowi, bo jakby mi dali kury do pokoju, to ja bym przez tydzień nie spała w moim pokoju, bo by mi tak śmierdziało po prostu.
Rosołem?
No.
Widać, że oni są z miasta, nie? Ja jestem ze wsi, ja mam wywalone. Po prostu by się wszystko sprzątnęło, nie? A to są panienki po prostu. I
A ja?
Nieprawda, po prostu śmierdziałoby mi w pokoju i bym zrobiła takie obrzydzenie.
A ja na przykład jestem z Krakowa, też z miasta i też by mi to nie przeszkadzało.
No.
Bo wy na pole wychodzicie.
Bierzemy się za oklejanie, już idzie nam coraz lepiej.
No ja jestem zadowolona, Eliska sobie tutaj pije, ja oklejam, ale przed chwilą mi pomagała.
Ja pomagam teraz intuicyjnie, ponieważ ja jestem w ogóle za tym pomysłem.
Będziemy się trochę
Pas, bo jest mi tak szkoda Marcela.
Właśnie dostałyśmy informację, że kury już przyjechały.
Więc idziemy na dół zobaczyć, jakie to są nasze kurki.
A w międzyczasie, kiedy dziewczyny poszły po kury, możecie zobaczyć, jak obecnie wygląda pokój Gawronka. Ale zanim przejdziemy do kur, to pokój Marcela musi być w 100% oklejony w folii. Ale po drodze coś poszło nie tak.
Jestem taka głupia, zostawiłam tu mój telefon. A ja go potrzebuję.
Dajcie mi to.
Weź to trochę, czekaj, czekaj. O! Daj go do góry, daj go do góry. Inteligencja brunetek. Nie żartuję, lowki.
Świnka już przyjechała i siedzi tutaj, świnka Pepa.
Spójrz w lustro. O nie, żartuję, nie.
Pierwszy worek siana. Opa.
Święty Mikołaje.
Ale...
O kurde.
Artur!
Ale tu będzie... Gawron, kochamy cię jak coś. Powodzenia ze sprzątaniem.
Pomożemy ci.
Przepraszamy cię bardzo, Gawronek, ale mam nadzieję, że przynajmniej prank wyjdzie fajnie i że ci się spodoba.
Weź na łóżko drzuć dużo.
No.
Ale to jest, powiedzcie mi, on się tego nigdy nie spodziewa. Kto by o tym pomyślał? My!
Dobra.
Spokojnie.
Mięciutko?
Fajnie.
Może miniaturka fajna.
Czekamy na Marcela.
Albo na kurki.
No bardziej na kurkę.
Gniazdko. Kura sobie wygrzebała tutaj, pięknie już. Trochę jej pomogliśmy, ale to już inna sprawa. I patrzcie, tu są dzieci.
Dobra, wystarczy 3-4, no
O, tak. Oj, co to?
Mama Zabor pilnuje swoich kurczaczków.
Ale ładne.
Ja obstawiam, że tutaj nie jedna kurka tu usiądzie, nie? Chociaż one są małe.
Ręka. Zapraszam na farmę.
Ale to jest tak?
Gdzie są twoje jaja?
Robisz ris, teraz podrywasz.
To ogólnie słuchajcie, tutaj akurat ta ziemia robi takie fajne odwzorowanie krowiego placka, moim zdaniem. Ale na przykład wygląda to mega realistycznie, nie?
Dobra, przyszły nam wydrukowane zdjęcia zwierząt, więc jeszcze nie dość, że będą tutaj słona i kury, to jeszcze mamy do rozwieszenia takie zwierzątka.
I na tych ścianach będziemy jakby je wszędzie przylepiać, aby było coraz więcej zwierząt. Mamy na przykład tutaj taką świnkę.
Mamy kurczaka, tam mamy takie trochę mniejsze i na przykład powieszamy tutaj, że to też będzie spoko wyglądać.
Ja teraz daję świnkę obok koryta, wydaje mi się, że to będzie bardzo fajnie wyglądać, a na przykład kurę damy obok jajek.
O i na przykład niech sobie po prostu tu stoi kuska.
Ale fajnie to wygląda, mega mi się podobają, już jak daliśmy te zdjęcia.
Nakleiliśmy jeszcze kilka zdjęć i tak prezentuje się praktycznie finalny efekt. I teraz czas na dzisiejsze gwiazdy, czyli kury.
Piękna jest ta jedna.
Cip, cip, cip.
No chcesz? No dawaj, ty też. Wylatuj. Kury już sobie tutaj chodzą i oczywiście nie są same, bo mamy tutaj opiekuna, który się na nich zna, wie, co zrobić, żeby po prostu tutaj się czuły bezpiecznie i tak dalej, więc na spokojnie, wszystko tutaj jest dobrze. I co? I czekamy na przyjazd Gawrona.
Ptaszynami.
Naprawdę nie czujesz?
Ptaszynami wali.
A ty coś czujesz, Wojtek?
A to co? Zdjęcie?
Nie, nagrywam.
A, no tak wali tymi ptaszorami. Nie, ale ja się panicznie boję. Najbardziej się boję gołębi ogólnie.
No, ja też.
Ja gołębie jak mnie zaatakowały kiedyś w Krakowie, to od tamtej pory koło ptaka nie przejdę. Masakra. I chciałbym tam wejść tak w sumie, ale za bardzo się boję. Jeszcze jak wejdę, to wszystkie uciekną i będzie na mnie i Seba na mnie krzyknie: Gracjan, to twoja wina. A ty, Eliska, lubisz ptaki?
Nienawidzę. W sensie zależy też jakie, nie? Ale
Gawrony lubisz?
Eliska lubi gawronki, wydało się, bo teraz z sobą poszli teraz właśnie, o, wychodzi.
O, jak pięknie pachnie.
Jak było z kurczaczkami. Jakie jaja.
Bardzo fajne, bardzo słodkie są, a Seba już tam jest, pilnuje ich, żeby wszystko było dobrze i bezpiecznie, to najważniejsze.
Ogólnie przegapiła nas chwila, w której kury tutaj sobie zobaczyły swoje chwilowe mieszkanko. Mieliśmy coś załatwić i jest strajk rolników, tak a propos do sytuacji rolniczej. <laughs> Strajk rolników, staliśmy pół godziny w korku, ale jesteśmy na szczęście. Śpieszyliśmy się bardzo i za 8 minut będzie gawron.
Nie! Nie! Stary! Przysięgam! Ja pierdzielę! Ej, przysięgam, że tego mi się nigdy nie spodziewał, nigdy!
O to chodziło! O to chodziło!
A jeszcze jak gadaliśmy, żeby tobie zrobić w pokoju takie coś i teraz mnie wydymali! Wydymali mnie!
Do roboty, chłopie, do roboty!
Ej, no nie! Wy to sprzątacie, ja tego nie sprzątam!
Podoba się?
Szczerze, nigdy bym nie spodziewałem się. Totalnie się tego nie spodziewałem. Ej, ja tu zostaję, to jest zarąbiste. Czuję się
Ej, ja się
Mówiłem?
Ej, to sikała!
Ej, bo
No nie, dobra.
Ej, dobra, ja bym ogólnie stąd wyszedł właśnie, bo się kurki strasznie boją.
Już mnie wszystko swędzi, nie? Ej, ale przysięgam, że tego się totalnie nie spodziewałem po nich, że mi zrobią taką akcję. Tym bardziej, że gadaliśmy, żeby zrobić taką akcję Elizie.
Ale u Elizy to nie było takie mocne jak tutaj, nie?
No, ale to... Ej, weszłem do tego pokoju i miałem takiego stuna na początku. Co się dzieje, nie? Ej, one tu spały, te kury?
Tak.
Pierdzie, ile one tu były? Tak, szczerze.
Od wczoraj, od wczoraj.
Przecież to jest tak nasrane pewnie.
I ja pierdzielę. Daj mi jakieś laczki, człowieku.
Nie no, 20 minut.
Nie więcej.
Za mocne, za mocne!
Patrz, patrz tu, nie mam.
To jest za mocne, serio.
Czyli się udało.
No, grafki w ciul. Nie no, <laughs> teraz jest dżungla połączona z... Nie, wiejska dżungla, o. Wiejska dżungla, o. A ile to robiliście?
Nie no, szczerze to nie było, naprawdę to nie było tak dużo roboty. Byliśmy po siano, to zajęło nam, nie wiem, pół godzinki. Robienie tego to była, nie wiem, no z 2 godzinki były, nie?
Parę godzin, no 2-3 godziny.
I to nie było naprawdę dużo roboty.
No, no.
Dużo frajdy. Udało bardzo.
Byśmy tyle czasu zmarnowali.
O kurde, ale to tak mocno wyszło, bo ja mówię, nie no kurde, oni będą sobie coś nagrywać, nie, ja muszę jechać tam i robić ten, a nagle wchodzę.
No.
No i mój pokój wygląda jak wygląda, nie?
Ale właśnie, chciałem powiedzieć, że ty miałeś ogólnie wracać wczoraj. Miałeś być wczoraj wieczorem w domu, ale ustaliliśmy, żebyście nocowali, żebyśmy mieli czas i przygotowanie.
Właśnie ja tak się zastanawiałem, czemu nie jedziemy do tego domu, nie? Ja tak gadam do Mikołaja, nie no weźmy, jedźmy już, po prostu wrócimy, tu się wyśpimy, będziemy rano już w domu. A tu tak mnie wydymali, nie?
Najlepsze jest to, że twoja mama była bardzo zdenerwowana przez ten pomysł.
Zła.
Ogólnie chodziła taka, mówiła, że no przecież to będzie tak śmierdziało przez miesiąc, coś tam.
No. No.
Była zła, a ja wiedziałem, że twoja mama będzie zła, ale ty ani trochę.
No ja nie jestem zły, mi się to podoba.
No.
Ja właśnie
Tak szczerze, mi się to podoba, ale od razu wam mówię, że ja tego nie sprzątam.
No dobra, słuchaj, no ja z Borygą robiłem najwięcej, więc jeszcze nie sprzątałem.
Razem z nami sprzątasz. No.
Idealne połączenie.
O, no taki wam prank dobry wyszedł. Nie, ale serio, takiego stuna dostałem.
Ale ogólnie też...
No jak wy byście zareagowali? Wchodzicie do pokoju, kurde, macie pełno wiejskich rzeczy, nie? Co ty byś zrobił, stary?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
No mówię, mnie tak zastunowało, mówię, nie no.
Subskrybujcie kanał po więcej takich akcji, po więcej różnych szalonych rzeczy, tak jak ta.
Widzimy się w kolejnych odcinkach!
A dokładnie widzimy się jutro o godzinie 16.